Ołtarz rodzinny. Dzień dwieście dwudziesty siódmy, czternastego sierpnia. W Tobie, Panie, pokładam ufność. Niech nigdy nie będę zawstydzony. Według swej sprawiedliwości ocal mnie i wyzwól. Nakłoń ku mnie ucha i wybaw mnie. Bądź mi skałą schronienia, gdzie zawsze mogę uciec. Przykazałeś, aby mnie wybawiono, bo Ty jesteś moją skałą i twierdzą. Psalm siedemdziesiąt jeden, jeden do trzy. W Twoim chodzeniu, rozmowach, w Twoich interesach, w Twojej przynależności i we wszystkim innym postaw Słowo Boże na pierwszym miejscu. Mówisz, myślę, że wyjdę sobie dzisiaj wieczorem, potańczyć trochę, przecież nikomu nie zaszkodzi. Czy możesz tam zabrać ze sobą, tak mówi Pan? Widzisz? Myślę, że gdybym mógł dokonać tej niewielkiej transakcji, która... O, ona jest tylko trochę podejrzana. Lecz czy mógłbyś powiedzieć przy tym, tak mówi Pan? Widzisz, zawsze weź go najpierw, bądź ciągle ufortyfikowany, bo on jest naszą twierdzą. Jest to dziwne, lecz czy wiesz, że musisz coś zignorować i zaprzeczyć Bożej prawdzie, zanim możesz uwierzyć kłamstwu diabła? Czy pomyślałeś kiedykolwiek o tym? Musisz najpierw odrzucić prawdę, zanim możesz uwierzyć kłamstwu. Tak jest, musisz ją odrzucić. Pozwólcie, że wam teraz coś powiem. Wy, chrześcijanie siedzący tutaj. Nie zatrzymujcie się nigdy ani na sekundę dla diabła. Nie zatrzymujcie się, by się nad tym zastanawiać. Kiedy zaczniecie zastanawiać się nad tym, to diabeł zaraz występuje na scenę. Nie możecie dociec rozumem Boga. Nie możecie zrozumieć Boga. Musicie po prostu wierzyć Bogu, rozumiecie? Ja nie mogę wyjaśnić Boga. Nikt tego nie potrafi. Nie potrafię wyjaśnić wielu spraw. Lecz tu chodzi o jedną rzecz. Ja po prostu wierzę w to, ponieważ On tak powiedział. Otóż nikt z nas nie potrafi tego wyjaśnić. Nie próbujcie tego wyjaśnić. Nie zajmujcie stanowiska z tymi niewierzącymi, którzy mówią: otóż popatrz, twój pastor tam, Junior, słyszałam, że on modlił się o chorych. Otóż wy tam wszyscy jesteście zwariowani. Nie ma czegoś takiego jak boskie uzdrowienie. Powiedz, w porządku, zatem to nie jest dla ciebie, ty jesteś niewierzącym. Idź sobie tylko, rozumiesz? Jest to tylko dla wierzących. Rozumiecie? Ktoś powie, otóż wy wszyscy mówicie, że macie Ducha Świętego. Duch Święty? Nie, nie ma czegoś takiego. Powiedz, zatem on nie jest dla ciebie, on jest dla mnie. Idę dalej naprzód, rozumiesz? Nie próbuję tego zrozumieć, tego nie można zrozumieć, tylko w to wierz.
Kiedy staniesz się chrześcijaninem, zostaniesz umieszczony za Słowem Bożym. Rozumiesz? Teraz ono jest twoją twierdzą, bezpieczeństwem. O, moi drodzy, każda obietnica w nim jest twoja. Musisz uczynić tylko jedną rzecz. Po prostu wyciągnąć rękę i wziąć to. I iść z tym prosto naprzód. Jak wiesz, że to będzie działać? Ja nie wiem, czy to będzie działać. Wyjaśnij mi to. Ja nie wiem. Jedyną rzecz, którą wiem, jest to, że Bóg dał swoim dzieciom najmocniejszy atak, jaki mogą mieć. I najlepszą rzecz, którą mogą atakować, ponieważ On wie, jak działa wróg. Czytaj dzisiaj Jozue dwadzieścia jeden, Psalm siedemdziesiąt jeden, Ezechiel dwadzieścia dwa, jeden do dwudziestu dwóch, Pierwszy Koryntian jeden, jeden do siedemnastu.